Ci młodzi ludzie, dziewczyny i chłopcy, mówią szybko, niewyraźnie. Mówią, że szukają siebie. Szukają miłości, Boga. Zbierają się w wielkie stada. Grupy, grona, gromady. Sto tysięcy, dwieście, pięćset milion. Czy to nie błąd? Czy rzeczywiście można w tym tłumie odnaleźć siebie? Nadzieję, miłość, wiarę? Czy najpiękniej unosi się do nieba modlitwa miliona spoconych ciał? Czy o to chodziło nauczycielowi? Jesteście przerabiani na masę, masę ludzką, masowego odbiorcę. Jesteście przerabiani na ciemną masę, na masę towarową. Proszę was, nie bójcie się samotności, nie bójcie się ciszy, nie bójcie się nudy. Pamiętajcie, że milczenie jest wymowne, że nienawiść krzyczy, ryczy, ujada i wyje. Miłość uśmiecha się, milczy, czeka na was.